Siema, z tej strony Xenon kropka p l. Dzisiaj będziemy grali razem z AHappyChampionem w Koopa. Tak. I oczywiście serdecznie zapraszam na jego kanał, bo ma bardzo fajne filmy.
Hejka.
No i zachęcam go subskrybować. Dzisiaj postanowiliśmy razem nagrać misję i naszym celem będzie zabić um, dwadzieścia pięć osób z P dziewięćdziesiąt, nie?
E, dwadzieścia. Od nowa? Czy co?
No musimy od nowa, nie? Dobra, jak coś, to zrobiłem sobie cięcie od razu i od nowa nagrywam. Więc spoko.
Masz ta... Nie masz na pięćdziesiąt?
Nie mam za bardzo jeszcze. Jeszcze muszę chwilę poczekać.
Hmm.
I, ale tak myślę, że jakieś cztery kile i mnie będzie stać, bo z pistola dużo, dużo ha-, hajsów wchodzi. Aha, pierwsza runda będą szli chyba tutaj, wiesz?
Tak, i oni będą znowu mieć pistole, dobra.
Tak. Idą tutaj, idą tutaj, tutaj! Po prawej.
Plecy, plecy.
Wiem.
Czekaj, zabij go, zabij go.
Zauważyłem, że jeden plec właśnie. Zabiłem go. Dobra, już mi stać na P dziewięćdziesiąt. O! Kurde, pięćdziesiąt złotych i bym miał P dziewięćdziesiąt. No, jakie chamstwo. Ej, w ogóle teraz coś zauważyłem. A nie, dobra, sorry. Pomyliłem się.
Ej, ej, ja, ja ci dropnę, dropnę, dropnę.
Dobra, dzięki. Aha, bo ty masz, dobra. To następnym razem ja ci muszę kupić.
No.
Jakby co.
Nie no, ja sobie kupiłem. Ja mam wystarczająco hajsu.
Znowu tędy, znowu tędy idą.
Dobra.
Dobra, ja tutaj przeładuję.
Jeszcze jeden. O kurde, flashbang? Flashbang poleciał.
Okej, nice, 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 nice.
Nice.
Um,
Tam masz nade'a, jak ci, możesz sobie wziąć.
ta, wezmę sobie najda, najdzik. I wezmę sobie w ogóle smoka, wszystko sobie wezmę. <laughs> Czekaj, z-, zróbmy taki mig, ja sobie tu rzucę flasha, czekaj.
No wiesz, ważne, żeby zrobić P dziewięćdziesiąt. O kurde, wyrzuciłem nade'a.
Chyba tu będą szli, wiesz? Bo coś tak cicho jest.
Dobra.
Tak, tędy, tędy, tutaj, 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 tutaj. Wow, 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 wow. Reloading. Wow, nice.
O, double!
Hu, nice'owo. Ej, a- ale tam wszyscy poszli, nie?
Za, ej, dwóch z nade'a.
No. Ale tam wszyscy poszli teraz akurat.
Nice.
Ja też chcę za tam rzuc-. Dobra, teraz pytanie, gdzie pójdą, czekaj, teraz...
Teraz uważaj, bo teraz A K lecą.
No wiem. Teraz trzeba nasłuchiwać.
Trzeba grać normalnie. Ja kupię sobie...
Tutaj. A nie, dobra, to ty byłeś, to ty byłeś.
Ja mam sobie kupić.
Rzucę, rzucę, rzucę nejda. Rzucę nejda.
Chyba z tej strony, nie jestem pewny.
Tutaj, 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 tutaj. Poprawię u mnie.
Dobra. Jest. O kurde, ja mam dziewiętnaście H P.
Ostatni rzucam flesza. Uwaga. Dobra.
Ty idź, bo ja nie mam H P. Dobra.
Spoko, już, już załatwioni. Dobra, na razie nam idzie lepiej.
Nice.
Dobrze, dobrze nam idzie na razie, póki co. Jeżeli ten odcinek będzie krótki, to możemy zrobić ewentualnie jeszcze jednego jakiegoś kopa, kopa krótkiego. Jeżeli będzie krótki.
No, następny też jest taki fajny.
Króciutki, nie? Ale fajny będzie. Czekaj.
Ale potem możemy...
Co jeszcze nagrać ewentualnie? E, a nie, to byłeś ty?
Ja myślę, że z mojej strony teraz przyjdą.
Ja też tak myślę właśnie. Informuj jak coś.
Mhm.
Rzucam smoka na dół. Wow, idealnie mi wlazł.
To ty czy to oni? E, okno, okno z mojej strony, moja strona.
To ja. Okno z twojej strony, rzeczywiście.
Okno, okno. Kurde, kurde. Jeszcze jedno okno, okno.
Kurde, zabili mnie. Jeszcze...
Fuck, oh fuck. Dobra.
Umarłem, bo... Yes!
O Boże. osiem H P.
Udało się. <laughs> Udało się. Udało się.
O, lol, rewolwer.
<laughs> No. Brakuje mi jeszcze ile? Ile do następnego poziomu? tysiąc trzynaście, to spoko. Zagram sobie jeszcze jednego, bo to był krótki odcinek, tym bardziej, że tego faila nie wrzucę, ale od razu was informuję, że wrzucę jakiś funny moment z tego właśnie, z tych takich nieudanych jakby, z tych faili, nie? Jakiś funny moment zrobię z tego.
No, potem możemy jeszcze to, jeśli chcesz zrobić, bo tutaj jedną... Raz zginęliśmy, co nie?
Dobra, no to, dobra, to my robimy cięcie i widzimy się na następnym kopie. No trudno. Ej, ale mamy hajs!
P dziewięć, Pro dziewięćdziesiąt.
Mamy hajs! Mamy hajs! <laughs> M K. S K. Ale przydałoby się, szczerze mówiąc, takie coś, jak było na przykład w tej operacji, że możesz sobie ammo brać. To by było bardzo dobre, co nie?
No.
To by się przydało.
Ale to jest y, bez spoilerów następnej misji.
E, czekaj, w, w pierwszej fali szli mida, nie? W pierwszej fali szli mida.
Y, większość czasu już y, idą mida. Jest y, od czerwonej lante lanterny, znaczy latarni.
Dobra. Y,
Pakawa przy wejściu do kościoła jakby co.
dobra. Czekaj, jeszcze sprawdzimy jeszcze raz mida. Ale coś czuję, że mogą iść od mojej strony.
Chyba będą z twojej strony.
Tak, idzie od mojej strony jeden i drugi też.
Dobra.
Czekaj, ja sobie tutaj przeładuję ładnie. Nie raszuj tylko. Tam za ścianą jest, wiesz? Ale chyba wiem, gdzie może pójść.
No nie ma go. O, jest, słyszę coś. A to ty jesteś, dobra.
To ja, to ja. Dobra, zostań na razie na bombsite.
Żeby nie wziął paki za blisko bombsite'u. O, jest chyba mi, czy czerwona latarnia. Jest tutaj. Kurde, gdzie on jest?
Ej, no, nie mów, że się zbagował, czekaj. O! A nie, to ty. Nie no, zbagował się chyba. Czekaj, sprawdzę jeszcze bombsite.
E, kościół? Kościół chyba.
Tak, chyba kościół, wiesz, widziałem tam jednego.
Tak jest. Tak jest.
Dobra.
Uff. Kościół, kościół, kościół. Da się wbić na fontannę? Nie, nie za bardzo, niestety. Ja kupuję granata, bo tutaj mamy dowoln-, dowolną broń, więc spoko. Rzucam na moją miejscówkę, albo na mida rzucę. O, na mida rzucę. Rzucam na mida.
Dobra, dzięki.
Fleszyk na moją miejscówkę tutaj.
Jak e, czasem nie będę odpowiadał, to przez to, że jestem chory, przepraszam was.
Chyba nie. Spoko. A dlatego też, że nie było odcinków, to dlatego, że...
O, i mid, mid, i kościół, kościół, kościół! O kurde.
To dlatego, że byłem chory też i nie mogłem za bardzo nagrywać, więc sorry, że też była taka przerwa. Czekaj chwilę. Jezu, jestem z powrotem, już ci pomagam. Sorry, musiałem iść coś się zapytać, ale po prostu, no, nie rozumiałem, że nagrywam. Niestety.
Mhm.
W ogóle na midzie też jest taki murek i uważaj, bo tam też kampią. Ej, rzucę decoy.
Ta, spoko, spoko. Ja, ja patrzę, ja mam ten, na czerwoną e, latarnię i na kościół mam widok.
Decoy. Dobra, to ja mam na mida i na alejkę taką malutką. Nie wiem, jak to się nazywa.
No, na, na obie alejki, co nie?
Mieszkania. Mieszkania. O!
O, jest alejka, alejka.
Wow! Jak szybko poszło. Czekaj.
Nejda.
Rzucę smoka. Zabiłeś przez ścianę kogoś, patrz.
Ode mnie od Nejda dostał.
Okej, umarły.
Nice.
Już dead. Yy, podniosę sobie kałacha, bo to jest lepsze. Zdecydowanie.
A gdzie jest koch?
Yy, chcesz?
No.
Dobra, masz. Masz, a ja sobie wezmę...
A chyba, że jest drugi. Drugi jest drugi, jest drugi.
A, jest drugi, dobra, to ja sobie wezmę tego kałacha. Dobra. I teraz jesteśmy gotowi. Ja sobie rzucę najda tutaj zaraz. Czekaj.
No, ja mam mołotow jakby co.
Dobra. Chyba idą mida, wiesz?
Ja na czerwoną latarnię chyba rzucę.
Chyba idą mida, wiesz?
E, kościół, kościół!
O! Mogę ich trochę ubiłem, może ich trochę ubiłem, wiesz?
Kościół. Kościół i mid chyba. Tak, tak, tak. Patrz mida bardziej, ja mam kościół.
Czekaj, tu może mogą alejką iść.
Je, jest, jest tu. No może.
Mid.
E, jest mid, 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 mid.
Tak, mid. Okej.
O, to ty.
I chyba alejka, wiesz?
Jeszcze jeden.
Jeszcze, że alejka może być. A! Dobra, mid.
A nie, to decoy.
Co? A to decoy?
Nie, nie, to jest decoy, to decoy. No.
To może być alejką, wiesz? Sprawdzę.
Mhm. Tak, albo kościół jeszcze.
Nie, alejka jest czysta. Alejka jest czysta. Póki co. Póki co aleja czysta.
Ja myślę, że będzie w kościele, ale dobra.
No to spraw... Czek kościół, ja będę patrzył na bombsite.
O kurde.
Jak coś, jak powiem ci, jeżeli... O! Idzie do mnie.
Nice.
O, koniec. Udało się. Wreszcie.
Myślę, że będziemy się żegnać na dzisiaj.
No to już będzie koniec na razie, więc co? Trzymajcie się, do zobaczenia. No i cześć. Do następnego odcinka.
Heja.